Kościół katolicki oraz reprezentujący go duchowni mają ogromny wpływ na funkcjonowanie Polski, choć w ostatnim czasie wokół kwestii wiary i księży wybucha sporo kontrowersji. Na jaw wychodzą skrywane do tej pory informacje, a teraz głośno zrobiło się o podatkach, które muszą płacić duchowni. Możemy im jedynie zazdrościć. Kościół katolicki ma bardzo silną i niemalże nienaruszalną pozycję w naszym kraju. Przez wiele lat duchowni wyrobili sobie wśród wiernych opinię nieomylnych drogowskazów, które wskazują im właściwą ścieżkę przez życie. Ksiądz uważany jest za osobę godną zaufania w każdej sprawie, choć w ostatnim czasie coraz częściej okazuje się, że wielu z nich mocno tego przywileju nadużywa. W mediach raz po raz publikowane są kolejne sekrety i skrywane informacje dotyczące przewinień duchownych oraz pedofilskich zapędów, a teraz na jaw wyszedł kolejny fakt, przez który można się wściec. Poniżej pikio kropka p l prezentuje, jakie podatki obowiązują Kościół oraz księży w naszym kraju. Jakie podatki płaci Kościół w Polsce? Jak każdy z nas, Kościół oraz księża w naszym kraju również są płatnikami podatku, dzięki czemu dokładają się do budżetu państwa, jednak zasady, jakie obowiązują w ich przypadku, z pewnością zdziwią wielu Polaków. Okazuje się, że duchowni opłacają podatki w formie bardzo korzystnego ryczałtu. Kwota ustalana jest osobno na każdy rok podatkowy, zależnie od liczebności parafii, w której sprawują posługę. Proboszczów oraz wikariuszy obowiązują osobne stawki, które rozliczane są według szesnastu różnych stawek. Money kropka p l podaje, iż proboszczowie w dwa tysiące dziewiętnastym roku zapłacą między czterysta trzydzieści cztery złote do tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, wikariusze natomiast od stu trzydziestu jeden złotych do pięciuset trzech złotych.
Nie można pominąć również faktu, iż datki zbierane od wiernych na tacę za sakramenty pokroju ślubu czy chrztu nie podlegają opodatkowaniu, jeśli w całości przeznaczane są na cele kościelne, utrzymanie budynku, ogrzewanie czy rachunki. Koszty ubezpieczenia księży w naszym kraju. Wszystko brzmi bardzo miło i korzystnie, okazuje się jednak, że to nie koniec niespodzianek. Reprezentujący Kościół duchowni cieszyć się również mogą atrakcyjnymi składkami Z U S, które miesięcznie wynoszą sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i pozwalają w pełni korzystać z państwowej opieki medycznej. Można się wściec, gdyż prawie w całości kwota ta jest odliczana od zryczałtowanego podatku. Składki współfinansowane są aż w osiemdziesiąt procent przez fundusz kościelny, a ten z kolei finansowany jest ze środków państwowych.